To inaczej, ale, ale, ale coś w tym jest, że tak naprawdę to ja nie, nie, nie bardzo widzę, co się mogłoby stać, żeby ta gra wyglądała lepiej.
Za dużo tych spuszczonych głów jest i przed, i, i po meczu. Piłkarze dość szybko stracili tak naprawdę wiarę w to, że cokolwiek można zrobić.
Ale ja myślę, że to wynika z tego, że, że jak wychodzą na boisko, widzą, że są słabsi w każdym elemencie. Tak naprawdę yy, mają świadomość znikomości swoich szans. Jak się gra z kimś takim jak Kamerun, to nieważne, czy ten Kamerun był przedostatni na Mistrzostwach Świata, czy nie, tam są piłkarze lepsi od naszych piłkarzy. I oni to pokazali.
Dwa gole Samuela Eto'o na trzy do zera podwyższył Vincent Aboubakar. Mieliśmy swoje szanse, była poprzeczka po strzale Rafała Murawskiego, było kilka, dwie może sytuacje Roberta Lewandowskiego, w tym, w tym ta stuprocentowa w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Nie można, Stefan, tłumaczyć wszystkiego przygotowaniami, że, że to musi, to jest proces, że to musi trwać, tak trener Smuda to usprawiedliwia. Ta gra nie może na tym etapie tak wyglądać.
Absolutnie nie, z tym, że mm, ja się zastanawiam, co trener Smuda może, bo przypomniałem sobie takie stare powiedzenie słynnego angielskiego trenera Alfa Ramseya, który powiedział, że jeśli piłkarze się ze sobą nie rozumieją, to znaczy, że trener dokonał niewłaściwych wyborów. Nasi piłkarze się ze sobą nie rozumieją, ale to są najlepsi polscy piłkarze w większości. Więc to nie jest, to, to nie jest wina trenera.
Ale tam jedno mówisz, że
Znaczy w jakimś tam sensie może, tylko zastanawiam się, kogo innego mógłby jeszcze powołać.
trener Franciszek Smuda z każdym tygodniem y, też zamienia się z takiego optymistę, tak, zamienia się z takiego człowieka, który realnie patrzy na to, co ma.
Traci tę wiarę. Mhm. Mhm.
E, tak jak mówisz, nie ma tego dużo. Wczoraj powiedział y, w rozmowie ze mną, że y, nie może zrobić rewolucji, bo nas na to po prostu nie stać, ale coś zrobić musi.
No coś musi zrobić, nie wiem co. W każdym razie, kiedy patrzy się na, na Kubę Błaszczykowskiego, który już ma sporo doświadczeń z, z Bundesligi, mam nadzieję, że Lewandowski będzie też tam się wyróżniał, to widać, że ci piłkarze grają inaczej, grają lepiej. No o Obraniaku nie mówię. W związku z tym to poszukiwanie piłkarzy grających